Siemaneczko ludziska, z tej strony VeskerGaming i witam was w pierwszym odcinku z Pack Opening FIFA World. Dzisiaj będziemy otwierać paczki z okazji trzeciego dnia bodajże e, Team of the Year, czyli pomocnicy dzisiaj wyszli o dziewiętnastej, ja nagrywam to o dziewiętnastej pięćdziesiąt cztery. E, tak więc pierwszy odcinek, myślę, że dojdziemy do bilansu milion pięćset, może troszkę więcej wydamy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tak więc zaczynajmy. Bierzemy sklep. Eee, o, paczka z... A, nie lubię takich paczek. I to bardzo. Nie lubię tych paczek. Wolę te za pięćdziesiąt albo za sto. Dobra, i pierwsza paczka, a w niej nic. Dobra. Kontrakty sobie wrzucimy na listę transferową. Niestety nie ma miejsca. Dobra. Kondycja drużynowa też w cenie. Co tu mamy? cztery cztery dwa, ona jest dużo warta, o ile dobrze pamiętam. cztery cztery dwa to bardzo dobra formacja. To tą sprzedamy trenerkę. Tego se... Oj. Tego będziemy. Weźmiemy. Adela Ramiego też możemy wziąć. I resztę Quicksell. Dobra, sklep dalej. Kolejne paczuszki. Złota paczka premium siedem i pół kafla kolejne. I mamy Pepe, no, no. Nie jest to karta, której tutaj oczekiwałem, ale na pewno go przyjmę do swojego klubu. Nie otwieram dzisiaj za dużo paczek, ponieważ nie ma miejsca w klubie, będzie trzeba je trochę porobić, trochę posprzedawać. O, jesienna S P O też jest w cenie, o ile dobrze pamiętam. Dobra, bierzemy tutaj kontrakty, bo kontrakty zawsze się przydają. Piłka ten, słaby strój Q P R-u. Lekarzy i wszelkich trenerów zawsze warto brać, tak więc jeżeli tego nie robicie, to polecam. Bo zawsze z tego jest trochę tego bonusu tam procentowego, co prawda, ale jak nazbieracie tych trenerów odpowiednio sporo, to będziecie mieli coraz lepsze te bonusy. Kolejne gówno w paczkach. To są paczki za siedem i pół kafla z P O na C P S, no. Jedna z gorszych takich. Tu to sprzedajemy. Herbajaksu też Quicksell pójdzie. Erdnić. Nic mnie tu nie interesuje. Może ta kondycja generalnie.
I poganiamy tych cwaniaczków, co tutaj chcą mi wbić do klubu, dobra. Złota paczka premium i Joe Hart, no. W końcu jakieś takie trafienie z wyższej półki, nie jest to jakaś tam wyjątkowa karta, ale nie pogardzę takim Joe'em. Bramkarz dobry, chociaż jak dla mnie statystyki ma zaniżone, no niestety. Jej nie postarało się. Emanuele Bue, Szyna. Kontrakt dla zawodnika sobie wezmę. I to sprzedam za osiemset monet. Sklep. Dobra, zaszalejemy, weźmiemy tą paczkę rzadkich kart za dwadzieścia pięć kafli i mamy w niej Coleman. Coleman, tak, zawodnik z paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, to się na pewno nie zwróci, ale sobie Colemana wezmę. Hengelanda, oj kurwa, trzydzieści siedem tempa. Tego nie ma bata, żebym zostawił w klubie, bo to jest szybkie jak Perotti, no. Zastanawiam się nawet nad wysłaniem go na listę transferową, ale na razie wejdzie do klubu, bo tam jest zawsze miejsce. Lista transferowa tutaj, o. O, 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 herb Realu Madryt to może być w cenie i koszulki Rea- Milanu podstawowe, no, no, no. Mogą być naprawdę fajne, fajne zarobki za to. Kończy nam się niestety powoli miejsce, więc nie lubię kart morale, nigdy ich nie wykorzystuję, ponieważ moi zawodnicy zawsze mają naładowane akumulatory. Dobra, ostatnia paczka w tym pack openingu za dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczymy, czy coś uda nam się trafić, bo jak na razie nie widzę niczego dobrego w tych paczkach. I trafiamy Mawubę. To jest podsumowanie może tego pack openingu, bo nic nie trafiliśmy. De Bruyne'a sobie oczywiście wezmę. Eniame, Eniame chyba nie będę brał. Mawuby też nie będę brał. S P O S N. Fitness dla drużyny. Piłka na Quixel. Ten Slanski na Quixel. A W B Quixel. A Niamę weźmiemy, bo nie ma. Legenda nam się trafiła, no. Co prawda nie jest to biała karta, ale naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Dobra. Kontrakty tu jeszcze wrzucę. No i oczywiście zapełniłem całe miejsce, tak więc ja dziękuję wam za dzisiaj. Zrobię miejsce i jutro widzimy się z powrotem. Narka, trzymajcie się. Cześć!